Agata Kornhauser - Duda, żona prezydenta R P, gościła w Zespole Szkół Specjalnych w Dębicy. Było to oficjalne otwarcie nowego budynku szkoły. Dzieci przy ulicy Parkowej jeden A uczą się od pierwszego września. Uroczystego przecięcia wstęgi dokonała pierwsza dama R P Agata Kornhauser - Duda, starosta Piotr Chęciek i Wojtek, przedstawiciel uczniów. Szkołę poświęcił biskup tarnowski Andrzej Jeż. Agata Kornhauser - Duda podkreślała w swoim przemówieniu, że dzięki zaangażowaniu wielu osób dzieci z niepełnosprawnościami uczą się i rozwijają w nowoczesnym, wartym trzydzieści milionów obiekcie.
Uważam, że najważniejsze, by inwestować właśnie w edukację, ponieważ dzięki stworzeniu tak dobrych warunków dzieci i młodzież będą mogły jak najpełniej uczestniczyć w życiu społecznym i w dorosłym życiu i będą mogły również jak najbardziej samodzielnie egzystować właśnie w społeczeństwie. I bardzo, bardzo za to dziękuję. Gratuluję całej społeczności powiatu dębickiego, gratuluję społeczności szkolnej, ale gratuluję przede wszystkim władzom samorządowym, którym udało się wygospodarować środki z własnego budżetu, które były potrzebne na stworzenie tego, tej wspaniałej, nowoczesnej placówki, ale także właśnie władzom samorządowym udało się pozyskać dość znaczącą kwotę od polskiego rządu, dzięki czemu ta placówka mogła powstać dużo wcześniej niż było to zaplanowane. Także bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Ale bardzo dziękuję panu staroście, że zwrócił uwagę na bardzo ważną rzecz, ponieważ każde miejsce to są przede wszystkim ludzie. I dziękuję za możliwość zapoznania się z działalnością szkoły. Dziękuję za możliwość poznania uczniów i nauczycieli i chcę wyrazić moje wielkie uznanie i głęboki szacunek dla pracy całej kadry. To są zarówno nauczyciele, ale to są przecież też specjaliści z różnych dziedzin, to są terapeuci, fizjoterapeuci, to są także rehabilitanci. I również oni zyskali tutaj komfortowe warunki do swojej pracy i myślę, że będą mogli jeszcze w lepszy sposób wspierać swoich uczniów.
Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, podziękował polskiemu rządowi za wsparcie inwestycji w kwocie dwudziestu milionów złotych.
Dzięki waszym wielkim sercom, dzięki waszemu zaangażowaniu dzisiaj tutaj jesteśmy dumni z tego miejsca, jesteśmy dumni z tego, że nasza młodzież nie musi się już uczyć w tragicznych warunkach, ale dzisiaj w tych nowych murach ta państwa obecność tutaj z nami jest dla mnie bardzo ważna, bo wasza Dobroć, wasza pomoc, wasze zaangażowanie, wasze serca i to nasze spotkanie tutaj dzisiaj zostanie. Ono przepełni tę salę i tą halę, ale w ogóle budynek tej szkoły i myślę, że to tylko i wyłącznie będzie procentować i o ile te dzieci dzisiaj tutaj się uczące z niepełnosprawnościami, młodzież mogą w stu dwudziestu procentach swoje talenty mnożyć dzięki temu, że zapewniamy im takie zaplecze, otoczenie, bo jak wspomniałem, kadra pedagogiczna jest wspaniała i będę zawsze im za to wdzięczny. O tyle ta dzisiejsza właśnie możliwość poprawi znacząco ich poziom wykształcenia, edukacji, takiego przygotowania do życia. Ale te serca wszystkie, które tutaj dzisiaj są, nie są przypadkowe. Państwo tutaj wszyscy nie jesteście przypadkowi. Będzie oczywiście później okazja, żeby o tym powiedzieć, podziękować, ale tutaj dzisiaj z tego miejsca już wam wszystkim dziękuję za to, że tu jesteście, za to, że przybyliście, za to, że zawsze wspieracie naszych wychowanków.
Parlamentarzyści i samorządowcy podkreślali, jak ważne było zaangażowanie w budowę tej szkoły starosty powiatu dębickiego.
Kiedyś jak projektowano tą szkołę i już były fundamenty, to tak marzono o tym, żeby do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku tą szkołę ukończyć i oddać. Okazało się, że dobry zbieg okoliczności, ogromne środki, które przyszły rządowe, nie tylko, bo to wkład własny też starostwa powiatowego, wielkie zaangażowanie starosty, muszę tu podkreślić, przy pomocy nas, parlamentarzystów, spowodował, że zdobyliśmy te środki, począwszy od rezerwy budżetowej premiera Mateusza Morawieckiego, poprzez później środki między innymi na tą salę gimnastyczną, w której tutaj jesteśmy, około trzech milionów złotych, za co serdecznie też dziękujemy ministerstwu, ministrowi sportu, ale poprzez środki rządowe, które mogliśmy przeznaczyć, około dziesięć milionów złotych z dwóch transz na budowę tej szkoły. No i to zakończyło się sukcesem. Cieszymy się, że osoby niepełnosprawne, ale przede wszystkim ich rodzice, że będą mogły wysłać do takiej szkoły, gdzie są nie tylko dobrzy fachowcy, dobra kadra, ale doskonałe warunki socjalne, bytowe do nauki, do przygotowania ich do zawodu.
Takie placówki potrzebne byłyby w każdym powiecie. W każdej, no może nie gminie, bo nie wszystkie gminy byłyby stać na utrzymanie, ale w każdym powiecie i, i ku temu trzeba dążyć. A patrząc na ten wzorzec, który dzisiaj tu jest w Dębicy, to jest najlepszy wzorzec i do tego poziomu powinny inne samorządy starać się do, do, dążyć. Oczywiście przy wsparciu państwa, bo bez tego tutaj, bez wsparcia państwa nie, samorząd sam nie jest w stanie tego uczynić.
Ta nowa szkoła specjalna bardzo cieszy dzieci, które do niej uczęszczają i właśnie ten uśmiech tych dzieci budzi w nas wiele radości, utwierdza w przekonaniu właśnie, że budowa tej szkoły była bardzo potrzebna, ponieważ właśnie w tym budynku mogą być realizowane te szczególne potrzeby edukacyjne dzieci.
Dzięki dużemu zaangażowaniu, mam tu na myśli pana starostę Piotra Chęćka, jak również parlamentarzystów i samego Ministerstwa Oświaty, mogliśmy się cieszyć dofinansowaniem, dzięki czemu powstał tak okazały budynek, z którego jesteśmy bardzo dumni i który spełnia niewątpliwie nasze oczekiwania.
O tym, jak ważne jest poszerzanie bazy oświatowej i rehabilitacyjnej, mówiła Małgorzata Rauch, podkarpacki kurator oświaty.
Sale rehabilitacyjne, które tutaj są, sale takie również indywidu- do indywidualnej nauki, no to jest po prostu, to są standardy, których na pewno powiatowi będzie zazdrościć cała Polska, tym bardziej, że rzeczywiście placówka jest już na miarę dwudziestego pierwszego wieku i przede wszystkim takich standardów i wyznacza już te wysokie standardy chyba dla wszystkich innych placówek tego typu w całej Polsce.
Podczas uroczystości nagrodzono upominkami wykonanymi przez uczniów tej szkoły tych wszystkich, którzy przyczynili się do jej powstania. Parlamentarzystów, wykonawców, projektantów, pracowników starostwa. Nie zabrakło gratulacji, kwiatów, podziękowań dla starosty, który z rozmachem kierował budową tej szkoły. Najbardziej wzruszające to te od dzieci, które w specjalnie przygotowanym na tą okazję wierszyku nazwały starostę Piotra Chęćka swoim przyjacielem. Gratulacje przyjmowała też prowadząca uroczystość otwarcia Anita Zachara-Kłusek. Starosta powiatu podziękował również swojej żonie Annie, która jest nauczycielem w Zespole Szkół Specjalnych, zna potrzeby tych dzieci i uczestniczyła w wielu spotkaniach projektowych. Kolejnym wzruszającym punktem obchodów była część artystyczna, podczas której uczniowie pod kierunkiem swoich nauczycieli pokazali swoje talenty aktorskie, wokalne i taneczne. Wszystkim występującym artystom pierwsza dama R P uścisnęła rękę i zapozowała z nimi do wspólnego zdjęcia.